Jest, właśnie miałem zacząć nagrywać. Chodź, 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 chodź. Cztery gołębie na raz. Ale trafiłem, kurczę, no. Dosłownie, dosłownie włączyłem kamerę i mówię, trzeba już zacząć, bo gołębie powinny spadać. Sobota. Kolejny lot, dziewiąta dwadzieścia pięć. siódma czterdzieści pięć wypuszczone, czyli godzinę czterdzieści leciały. Z tej samej miejscowości co poprzednio, Buckingham. sto, sto dziesięć mil, czyli sto siedemdziesiąt sześć kilometrów. Czas niby bardzo dobry. Daniel obliczył na godzinę czterdzieści i godzina czterdzieści dosłownie przeleciały. Cztery sztuki. Lot no raczej będzie z tych łatwiejszych. Wiatr jest południowo-zachodni, czyli w ogon spychający troszeczkę. Bardzo szybki lot. To jest różnica między lotem poprzednim a tym. Pogoda, jak widzicie, nieraz słońce się przybije, czarne chmury, jest następny gołąb, ale ten już przeleciał od yy, wschodu. Czyli już ten gołąbek przyleciał. Może te pierwsze cztery, może, może. Chodź, chodź, malutka, chodź. Chodź, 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 chodź. No dawaj. No tamte ładnie weszły, no a ty co? Szybciutko. Mamy pięć gołębi. Czyli minutę później przyleciał ten gołąb. Wysłałem piętnaście sztuk. siedem zdaje się zostało w domu. Te gołębie, które podochodziły, które jeszcze uważałem, że nie za bardzo nadają się do lotu, to są właśnie tutaj. Zaraz momencik, ja to jakoś chwycę. O! Także te gołąbki zaraz wypuścimy. Oczywiście wśród nich jest też celebryta płowy. Nazwałem go celebrytą, bo latać nie chce. Jak to celebryta, nie? Nic nie chce robić, ale, ale jeść i owszem. Wydaje mi się, że dosłownie pół minuty przed moim gołębiem jednego gołębia widziałem lecącego, wyglądał na gołębia z lotu. Bardzo mocny wiatr. Zobaczcie, barchanów nie ma. Nie wiem, co się z sąsiadką dzieje. Prania nie robi ostatnio. Tam idzie jeden gołąbek. No te cztery na raz, tak fajnie, fajnie to wyglądało. No i pierwszy raz udało mi się odbić gołębia dokładnie tak, jak Daniel obliczył. On z reguły oblicza tak na pierwszego gołębia.
Może, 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 no ale tutaj też trudno będzie się ścigać z tymi, yy, z tymi fachowcami od sprintu. Ja cały czas, jak mówiłem, mam nadzieję, że ta jedynka się trafi i, i, no i że wszystko wróci do normy. Nie będę miał dylematów, czy kończyć, czy nie kończyć. No te zniecierpliwione są. No ale jeszcze troszeczkę poczekają. Yy, sześć gołębi, czyli jeszcze dziewięć gołębi leci. Tak jak widzicie, trochę gołębi podochodziło, co prawda no, liczyłem na więcej. Zdaje się, że z tego ostatniego lotu brakuje mi tylko teraz dwie sztuki. Jest następny gołąb, też już ten od północy, czyli już gołębie przeleciały. Teraz tylko czekać, żeby się zeszły. Ciężkie zadanie będzie przed nimi, bo wiatr jest naprawdę mocny. Naprawdę mocny wiatr. Tutaj u mnie, tak jak zawsze, tego wiatru nie widać. Jestem osłonięty. Ale o, jest następny gołąb z północy, czyli mamy dwa, czyli będzie osiem. No to połówkę przekroczyliśmy. Przekroczyłem. Czego, czego ja mówię zawsze w liczbie mnogiej? Przecież to tylko ja tutaj stoję. Moja rodzina dopinguje mnie przez okna. Jak im się przypomni oczywiście, nie? No, tym się latać chce. Tym jeszcze jest następny gołąb. Tak. To będą trzy, ale im się teraz rozlato, rozlatać chciało. Chodź, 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 chodź. Co się dzieje? Coś tutaj przestraszyło, czy co? No nie, nie mogą wylądować. Chodź, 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 chodź. No, jeszcze mi tam na dachu usiądzie. No tak. Oj, to cyrki jakieś. Przestraszony bardzo. No widzicie, jak mają ciężko wylądować? Wiatr naprawdę jest pycha. O, elegancko. Chodź, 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 chodź. No dawaj, dawaj, dawaj. O, są następne trzy. No to bardzo ładnie, bardzo ładnie usiadły. To już jest dobrze. Jak po sznureczku. Jest sześć minut po pierwszym gołębiu.
Okej. No tego właściwie można było się spodziewać, nie? Z takim wiatrem. W ogon. Aczkolwiek bałem się bardzo o te dziesięć gołębi, czyli jeszcze pięć gołębi leci. Ba- bałem, w dalszym ciągu boję się o uszkodzenia na tym locie, bo, bo jednak no, mogą troszeczkę tam się gdzieś tam porozwalać. sześćset dwadzieścia dziewięć. Nie pamiętam, zaraz listę sobie wezmę. O, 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 pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć, ta to na pewno powtórzyła. No dobra, pięć gołębi jeszcze leci. Co do federacji, powiem wam, nie są dobre wieści. Federacja jakoś sobie... Ojej, no jakoś... O, pomidorki. Jakoś sobie zaczyna z nami lecieć, skracają loty. Dzisiaj powinniśmy mieć lot, który w zeszłym tygodniu był odwołany. To był ten najdalszy lot, Newbury. Jest gołąb. A nie, to grzywacz. Grzywacze jak, jak do siebie leciały. Zaczęli sobie skracać loty, no i już Newbury nie mamy, mamy znowu Buckingham. Potem już wszystko krótsze loty, bardzo duże niezadowolenie w klubie. No i nie wiem, czy to nie będzie nasz y, ostatni sezon w tej federacji, bo nie podoba nam się, że tak skracają loty. Yy, Bez porozumienia. Po prostu odgórne decyzje. To miało być vote, miało być głosowania jakieś, tutaj nic się z tego nie dzieje. Czyli jak zwykle pieniądze wzięli, a później robią co chcą. Yy, Wiecie jak jest. Kierowca sobie rano pojedzie, jak to sto siedemdziesiąt sześć kilometrów, to on sobie o piątej wyjedzie, gołębie wypuści, wróci do domu, cztery godziny pracy. No kurczę, tylko brać takie pieniądze, nie? Plus jeszcze inne rzeczy. Także <clears throat> zaczyna nam się to nie podobać, bo bardzo ciężko przygotować gołębie na lot ten narodowy. Potem przeskok ze stu mil na trzysta mil, no to, to troszeczkę, troszeczkę dużo ze stu siedemdziesięciu kilometrów na pięćset, nie? Także są zgrzyty. Zobaczymy, co będzie się działo jeszcze, ile ludzi. Na pewno dwóch już powiedziało, że odejdzie do innej federacji, do tej mojej starej Linksfed. Już zapomnieli o tym, że, że tam było niedobrze, teraz tam myślą jednak wrócić. Nie wiem, nie wiem, co się będzie działo, zobaczymy. Na razie wieje bardzo mocno. Jest dziesięć gołębi w sześć minut. No i teraz te, co przeleciały, to na... O, jest następny. Z północy oczywiście. Pięknie, pięknie. Chodź, malutka, chodź. Grunt, żeby jak najszybciej, jak, naj, jak najkrócej poleciały, gdzieś tam przeleciały, no bo będą miały naprawdę ciężko pod wiatr. A widać, jak ciężko ma wylądować, nie? To, co, to, co teraz zrobią pod wiatr, to naprawdę będzie duże wyzwanie dla nich. Jedenasty gołąb.
No co, ja już spokojnie sobie teraz mogę te gołębie wypuścić, co zostały, co nie poszły na lot. Siedem gołąbków. Wśród nich celebryta. Okej. Szybko, zwięźle. To nie jest to, co... To nie jest to, co w zeszłym tygodniu, nie? Trzy godziny pierwszy gołąb i... I naprawdę było ciężko, żeby te gołębie się zeszły. Straty z zeszłego tygodnia bardzo duże. Tony Robinson sześćdziesiąt parę wysyłał, do dzisiaj ma dziesięć. McCarthy sześćdziesiąt parę wysyłał, do dzisiaj ma dwadzieścia trzy. No i tak yy, dwóch, dwóch hodowców praktycznie tam po osiemdziesiąt procent gołębi dostali. Te to poszły w górę. Pięć sztuk, sześć sztuk poszło w górę. Dwa, cztery, sześć. Jeden tutaj na daszku został. Chodź, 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 chodź. A czego ten nie poleciał? Tak ogólnie. Albo mądrzejszy, albo celebrycki. A, celebryta w górę poleciał. O, zobaczcie. Celebryta lata. Przypomniał sobie, jak się to robi. Proszę bardzo. Z reguły od razu na dachu siadał. Co, gołąbki wylądują. Ja już myślę, że na tym tą bardzo króciutką relację, bardzo krótki lot będę kończył. Także pod znakiem zapytania jest nasza obecność w obecnej federacji. No chyba że na tych walnych jakichś tam zebraniach ustalą jakieś reguły i będą się ich trzymać, bo jak na razie nie jest to dobrze, nie jesteśmy zadowoleni z tego, co się dzieje. No i różnie to może być. Jaka inna opcja? O, tam rozmów było dużo, łącznie nawet z utworzeniem własnego takiego klubo, nie można to nazwać klubofederacją, ale sami mamy sobie wywozić na dalsze odległości, przygotowując tym samym gołębie do lotów narodowych. Nie wiem, moim zdaniem to nie wypali, bo to musiałoby być co najmniej trzydziestu hodowców, żeby, żeby było na opłacenie tego paliwa kierowcy. Także wszystko będzie się rozstrzygało. Dzisiaj chłopcy też bawią się w breeder bajery. Każdy przed sezonem młodych wybrał sobie pięć obrączek, pięć numerów gołębi, sto funtów każdy zapłacił, z tych co chcieli oczywiście. No i dzisiaj jest ten wyścig, który pierwszy z tych wybranych pięciu każdego hodowcy przyleci. Ja w tym nie biorę udziału, jako że yy, no sto funtów wydać tak, tak sobie dla zabawy, to, to trzeba je mieć, takie, takie dodatkowe pieniążki.
A y, trzech, trzech na pewno już do dzisiaj nie ma ani jednego gołębia z tych pięciu wybranych, czyli Tony Robinson, McCarthy nie jestem pewien. Zdaje się, że Wilkinson też nie ma już z tych wybranych pięciu żadnego. Także bardzo dużo rozczarowanie sezonem. No nieszczęśliwość, no po prostu nieszczęśliwość. Co te, na dachach gdzieś będą siadać? Nawet na lotach nie były, na locie nie były, a, a będą pajacować? Ale celebryta dalej lata, widzicie. Może mu się coś w głowie już zmieni, może zacznie latać. Okej. Pozdrawiam. Dzisiaj o dwunastej mamy już zegary, zdaje się. Także yy, jak tylko będę miał jakieś wyniki, ale będę czekał oczywiście na te federa- federacyjne, no nie tylko klubowe, to będzie wieczorem pewnie. Więc od razu postaram się to wszystko zmontować i, i wstawić. Pozdrawiam Was, życzę Wam w Polsce, bo też się już tam zaczynają loty młodych. Życzę Wam spełnienia marzeń, sukcesów. No i trzymajcie kciuki za tą moją jedynkę, bo wszystko jest na szali. Wszystko waży się. Jeszcze mamy chyba oprócz tego trzy albo cztery loty. Więc mam nadzieję, że jeszcze mi się uda tą jedynkę zrobić.
Za mało, ciągle za mało.
Tak, to jak widzicie, jak możecie przeczytać, to jest moja nowa nazwa gołębnika. The Turtle Speed Loft. Kto nie wie, co to znaczy, to niech sobie przetłumaczy, zgoogluje. Oficjalna nazwa gołębnika The Turtle Speed Loft. A dlaczego? A już wam mówię. Fajnie siadały. Nawet czas był taki, jak y, chciałem. No ale okazało się, że troszeczkę mm, to było, jeżeli chodzi o osiągnięcie jakiegoś sukcesu, dużo, dużo za wolno. Żeby nie przedłużać. Listę moją tam, przebitkę wam teraz zrobię, jak siadały. Bardzo fajnie. Wszystkie gołębie są w domu. No to to jedyne, co się udało. Odbitych jest trzynaście gołębi z piętnastu, czyli od dziewiątej dwadzieścia pięć do dziesiątej czterdzieści trzynaście gołębi było. Później doleciały te dwa jeszcze. dziesiąta dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dziewiąta, przepraszam, dwadzieścia pięć, potem dwadzieścia sześć, trzydzieści, trzydzieści jeden i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widzieliście, wszystko było fajnie, dopóki nie poszedłem do klubu. A w klubie Przebitka teraz. T. Mason, znowu te Nehu gołębie. To są te Stef Van Riety, które kupił do lotu. No i po raz kolejny ma cztery pierwsze gołębie. I to, że ma cztery, to jeszcze nic, ale to, że on ma dziewiąta dwadzieścia, mając jeszcze milę dalej, no to to już jest po prostu masakroza. I tak jak widzicie, na tej pierwszej stronie Darka nie ma. Nie ma w ogóle. Jest T. Mason, później Walker, później znowu Mason, Kevin Dury. Nie zdarzyło się, żeby on jeszcze był przede mną. Greener, no to jest ten sprint, sprinciarz, jemu też się nie udało. Znowu T. Mason. T. Mason włożył trzydzieści dwa gołębie. No i, i bardzo dużo odbił tych gołębi przed moim gołębiem, przed moimi. Walker, Jason McCarthy, Greener, Kevin Dury. I ja dopiero jestem, teraz przebitka na drugą stronę. Ja dopiero na drugiej stronie jestem i mam dwudziestego siódmego gołębia w klubie. Na piętnaście włożonych. Tam chyba najwięcej to T. Mason włożył gołębi i Walker tylko osiem. Któż to jeszcze włożył tak sporo gołębi? Nie, właściwie on włożył najwięcej, trzydzieści dwa. McCarthy włożył dwadzieścia osiem gołębi. McCarthy miał duże straty na tym locie. Po raz kolejny, także bardzo mało gołębi mu zostało. Kevin Dury z czternastu włożonych, no ja z piętnastu niestety. Mój jest dwudziesty siódmy, ósmy, dziewiąty i trzydziesty. I to jeżeli chodzi o klub. A teraz przebitka z federacji. Nie mam tej listy przed sobą, ale tam yy, widzicie jak jest. Yy, to nie nasz klub wygrał w tym, w tym tygodniu federację. Tam widać tam jakieś, yy, z jakiejś tam farmy gołębie rzeczywiście bardzo fajnie gościowi siadły, z bardzo dużą prędkością, na mniejszym kilometrażu, na krótszym. Zdaje się o, o dziesięć mil, coś takiego. Mówię, nie mam tej listy, więc tak z pamięci tylko mówię. T. Mason miał po nim te gołębie. Także można powiedzieć, że szpica federacji, mimo wszystko. No ale moje. Teraz przybitka z kolejnych stron, no i moje dopiero chyba od stu dwudziestego ósmego gołębia się zaczynają. Także dawno już tak nisko nie spadłem, jeżeli chodzi o federację. No cóż, dobra, teraz to co się dzieje, powiem Wam, Że za bardzo nie wiem, co źle zrobiłem. Zdaje się, że gołębie poszły za ciężkie. Mimo wszystko, że dostały mało, to jednak poszły za ciężkie. Definitywnie, bo nawet przed lotem Danielowi mówiłem, że one zbyt pełne są, takie kurcze. No i to, to mogę chyba winić te gołębie. siedem minut, tak? Czy pięć? Moje były czterdzieści, tak? A jego były trzydzieści pięć. No to pięć minut plus jeszcze mila on ma dalej. Czyli te sześć minut opóźnienia. Strasznie dużo. W tym tygodniu pójdę na całość. W tym tygodniu przygotuję je na żyletę, że tak powiem. To znaczy nie to, żeby one w ogóle tam nie dostawały jedzenia, ale dostaną połowę tego, co dostawały. Spróbuję je troszeczkę rozlatać bardziej. Gołębie mimo wszystko, że latają w gołębnika bardzo dobrze. Dzisiaj jest niedziela, wypuściłem je teraz wieczorem, półtorej godziny sobie latały. Z tym, że yy, jak to wczoraj dostały po locie troszeczkę lepiej, no to z wchodzeniem już były problemy. Także spróbuję w tym tygodniu iść na całość, zaryzykować troszeczkę, no ale nic nie mam do stracenia, nie? I tym bardziej, że bardzo krótki lot jakiś tam będzie. Znowu się cofają. Yy, tak jak mówiłem na, yy, na filmiku wcześniej, federacja sobie troszeczkę z nami leci, skraca loty. Yy, I trzeba te gołębie rzeczywiście troszeczkę wyżyłować, jeżeli chce się o te jakieś tam czołowe miejsca bić. Jutro w nagrodę jadę do pracy, jutro w nagrodę jadą do Northampton. To jest jakieś, patrzyłem w linii prostej, sto pięćdziesiąt kilometrów. I jutro zrobią te sto pięćdziesiąt kilometrów. Zabieram wszystkie, nawet celebrytę płowego. Nie wierzę w to, żeby on przyleciał normalnie, przynajmniej pierwszego dnia, bo skoro z dwudziestu kilometrów on wracał na drugi dzień. No ale celebryta, trudno. Dzisiaj trochę nawet polatał, więc coś już mu się zaczyna, yy, odwidziało mu się. No i jutro w nagrodę Northampton sto pięćdziesiąt jakoś tak w linii prostej to jest kilometrów. Jeżeli tylko pogoda na to pozwoli, to kilka razy w tym tygodniu zabiorę je do pracy. I po prostu będą musiały jeszcze oprócz oblotu, wszystko będzie zależało od tego, jak one przylecą z tego treningu, ale jeżeli trening się uda fajnie, to jeszcze pójdą na oblot raz dziennie. I naprawdę przycisnę je, wycisnę z nich jak z cytryny.
Albo wóz, albo przewóz. Nic do stracenia nie mam, tylko i wyłącznie do zyskania, więc tak w ten tydzień planuję zrobić, żeby troszeczkę z nich wycisnąć więcej niż do tej pory i może to się przyczyni do lepszego wyniku, bo w tym tygodniu ta nazwa, którą mój gołębnik dostał, The Turtle Speed Loft, yy, może nie jest taka, yy, taka fajna, ale pasująca do moich gołębi. Nie są szybkie, jak na razie. Dobra, pozdrawiam Was, szybciutko to spróbuję zmontować i do następnego razu. Jeszcze się nie poddaję, jeszcze walczę. Jak to mówią, za mało ciągle, za mało.
Za mało, ciągle za mało. Mam ciebie ciągle za mało. Za mało, ciągle za mało. Za mało ciebie, za mało.